Siema, tu Mexi, a w dzisiejszym materiale powiem wam o nadchodzącej ekipace do Fortnite. Jednak na wstępie tego materiału prosiłbym cię o zostawienie subskrypcji tam na dole oraz łapeczki w górę, tak aby ten film się lepiej pozycjonował. Pamiętaj też o kodzie w sklepie Fortnite na Linopi przez 2 i na końcu. Ja już nie przynudzam i zapraszam was do oglądania. Jak wiemy, Fortnite co miesiąc dodaje nową ekipakę. Czym jest ekipaka? Jest to miesięczna subskrypcja, dzięki której możemy, płacąc około 50 zł miesięcznie, zdobyć skina, plecak, kilof, karnet oraz fałdolce. W ostatniej ekipace mogliśmy otrzymać skina Lokiego wraz z plecakiem i kilofem. W nadchodzącym miesiącu będzie nowa ekipaka. Co ona będzie zawierać? W owej ekipace znajdziemy skina letniej podniebnej, miecz Epic Sword of Might, plecak Cursed Eagle Shield, ekran wczytywania oraz dwa malowania. Oczywiście też nie zabraknie fałdolców lub karnetu. Jak oceniasz nadchodzącą ekipę Fortnite? Napisz w komentarzu. Ja przypominam Ci o subie i łapeczce w górze. Ja byłem Mexi, żegnam się z Wami, cześć!